Dzisiaj prezentujemy kubek mikser. Jak w napisie możemy zszejkować dzięki temu kubkowi albo ręcznie. Zobaczymy, jak wygląda w środku po otwarciu. Mamy to taki oto kubek plus instrukcja, jak tego kubka używać. Mamy tutaj oczywiście tak, jak otworzymy, może tak, klapka z gumą, która blokuje, żeby ten napój podczas miksowania nie wylatywał. Co tutaj mamy dalej? Mamy tutaj też takie, czy to będzie widać, pokrętło. I tutaj widać mamy dwie dziurki na większą, mniejszą słomkę, bądź picie bezpośrednie. Możemy pić oczywiście bezpośrednio też. Zakrywamy na zasadzie przesuwania pokręty i tu też oczywiście są gumy, które blokują, że z tej strony lepiej widać, które blokują przed wylaniem się napoju. Sam mikser, jeśli chodzi o to mieszadełko, włącznik i też gumowa powłoczka. Dlaczego gumowa? Gdyż dzięki temu nie naleje się na pewno woda, tak jak w przypadku plastikowego plastiku by było. A przy takich robótkach wiadomo, że czasem jest kontakt z cieczą. Potrzebne są dwie baterie, małe paluszki tak zwane. Będziemy tutaj robili product placement, więc będę pokazywał marek. Wziąłem specjalnie dwie różne, żeby nie było. I teraz tak, zamykamy z powrotem, tak jak było. Gumę widzimy, nic się nie dostaje. I teraz co? Włączamy. Jak trzymamy ten przycisk, to to się wtedy kręci i miksuje. Jeśli go puścimy, no to przestaje miksować.